Moi drodzy, idziemy ulicą Atineon. Atineon to jest ta ulica, która ciągnie się od Omonii aż do Monastiraków. I my pójdziemy sobie, moi drodzy, tutaj do Ewci. Ewcia to moja koleżanka. Ewcia jest licencjonowanym przewodnikiem po Atenach. I z Ewcią porozmawiamy sobie, jak to jest tutaj w zimie z tą turystyką. Czy ta turystyka w Atenach jest cały rok, czy to się po prostu sezonowo zmienia. A porozmawiamy sobie o tym wszystkim w takiej bardzo ładnej kawiarni, która znajduje się na szóstym piętrze i ma zarąbisty widok na Akropol. Także, moi drodzy, będzie ciekawie. Jeszcze takich parę słów, bo będziemy mówić oczywiście o zimie, tak parę słów ode mnie. Widzicie, że raczej jest ładna pogoda. Dzisiaj mamy około 12 stopni, słoneczko, bardzo ładnie, ale nie było tak ostatnimi dniami. Ostatnimi dniami mieliśmy nawet 5-6 stopni tutaj w Atenach, co znaczy dla Greków, że jest już sroga zima, bo gdzieś tam na północy przypruszyło i zrobiło się tak strasznie zimno, że Greczynki miały okazję wyciągnąć swoje piękne, różowe, puchate futerka. No dzisiaj jest już dużo ładniej, więc widać, że raczej ludzie chodzą w takich kurteczkach, coś jak ja, czyli takich letnich kurteczkach. A wy, moi drodzy, jeśli macie ochotę posłuchać i poznać oczywiście Ewunię, to jak najbardziej zapraszam Was na vloga. Moi drodzy, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was bardzo serdecznie oczywiście z moją koleżanką Ewunią.
Hej!
<laughs>
Dzień dobry.
Witamy.
Witamy serdecznie.
Jesteśmy w kawiarni Olimpias. Za nami przepiękny Akropol, gdzie go widać, z tej strony go widać, tak, tak. A my sobie biznesowo pogadałyśmy, a teraz będzie czas dla Was. Przede wszystkim muszę przedstawić Ewunię. Ewunia jest moją koleżanką, znamy się, przede wszystkim myśmy były razem w programie Polacy w świecie, tak.
Polacy w świecie, 10 lat temu pokazywałyśmy nasze Ateny.
No.
I żeśmy później były w grupie biznesmenki w Grecji i tak żeśmy się poznały lepiej i tak się zaczęło, że i biznesowo, i prywatnie się, tak,
I prywatnie, i super, i spotykamy i kawki, i obiadki, jak to, i winka, i wszystko, wszystko co trzeba.
tak, i winka. <laughs> Tak. I bardzo fajnie nam się i pracuje, raz współpracuje, prawda, i w ogóle.
Super, super.
Ale teraz tak, Ewuniu, powiedz, ile ty jesteś w Grecji?
Oj, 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 długo. Prawie 30 lat.
O, to sporo, sporo.
Prawie 30 lat, czyli na przykład przedstawiam się, że jestem półłomżynianką, bo w Łomży się rodziłam i się wychowałam, pozdrawiam Łomżyniaków. Ale też i półatenką, bo już jakieś tam właśnie bakcyle, tak, już właśnie coś tam jest.
<laughs> Ja też się czuję, tak.
Prawie cały czas mieszkam w Atenach, ale mieszkałam też na wyspie Lesbos, mówią mi moi goście, o, Safony i tak dalej.
<laughs>
<laughs> Tam byłam na studiach 20 lat temu. Komunikacja i teoria polityzmu, mówię już po grecku, i teoria kultury. Tam zrobiłam dyplom magisterski, ale ponieważ mój mąż jest Ateńczykiem, także powróciłam tutaj <laughs> do Aten, w Atenach mieszkam. Ateny mi się podobają, dobrze mi się mieszka w Atenach, tak, także jest okej.
Powiem ci tak, różni się na przykład, powiedzmy sobie, bo teraz mamy zimę, nie?
O!
Różni się zima w Atenach z zimą na Lesbos, na wyspie?
No różni się, tam jest morze. Tam jest morze, tam zawiewa, tam jest zimno.
Zimno, nie?
Umówmy się, zima jest w Grecji specyficzna, jest kapryśna. Jest zima, że na przykład mamy tam 5 stopni, tak jak 3 dni temu. No a dzisiaj o.
A dla Ateńczyków 5 stopni to jest już jest zimno, oni się kurczą.
<laughs> Lato, lato, lato. Zimno. To zimno. Oni się kurczą, oni futerka sobie wyjmują, oni tak robią wszystko.
<laughs> Tak, tak.
Teraz to tak, w słońcu jest właśnie tak jak siedzimy, jest cieplutko, na krótki rękawek dokładnie.
No, jest cieplutko, naprawdę, na krótki rękawek.
Fajnie mieć na przykład apaszkę,
Tak, ja, <laughs> jak widzieliście, ja też miałam, ale jest tak ciepło, że ja ją zdjęłam.
bo tak, bo w cieniu troszeczkę zawiewa.
No, tak, wchodzisz w cień, wieje.
Wchodzisz w cień, to jest właśnie tak troszeczkę bardziej zimowo, prawda? No bo mamy przecież styczeń. Siedzisz w słońcu, tak.
Tak, jest ciepluteńko.
Nawet możemy zdjąć płaszczyk sobie, a już na Akropolu to w ogóle.
Dokładnie. No.
Już na Akropolu to w ogóle jest fantastycznie, słoneczko, błękitne niebo, te marmurki się odbijają cieplutko.
Ładnie. No bo Ewa jest licencjonowanym przewodnikiem po Grecji. Powiedz mi, Ewuś, taką licencję ciężko jest zdobyć.
Ciężko.
Powiedz, jak się to odbywa.
Ciężko jest zdobyć. Do szkoły dla przewodników jest specjalna uczelnia. Uczelnia jest państwowa, to jest uczelnia Ministerstwa Kultury, tutaj Sztuki i Turystyki. I dostaje się do takiej szkoły dwuletniej, mając punkty. Przede wszystkim za znajomość języków obcych. I dodatkowo jakiekolwiek dyplomy, na przykład właśnie ukończenia studiów, też pomagają. Ale te dyplomy właśnie języków obcych to musi być angielski na poziomie proficiency.
Aha.
To musi być grecki na poziomie proficiency oraz polski na poziomie proficiency. Tam nie ma jakiegoś właśnie wywiadu czy coś. Tam jest tylko i wyłącznie składa się papierki, patrzą właśnie na te dyplomy, czy masz, dostajesz punkty za każdy dyplom i po prostu jest nas bardzo dużo zainteresowanych, bardzo dużo kandydatów, żeby dostać się właśnie do tej szkoły dla przewodników.
Mhm. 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 Czy masz, czy nie masz?
No i trzeba właśnie tych punktów mieć więcej, żeby się do niej dostać. No i później te 2 lata.
Mhm. No bo tak.
2 lata codziennie od 9 do 15 zajęcia, pół roku podróże po całej Grecji z przewodnikami, państwowe egzaminy.
Ale to sobie też popodróżowałaś fajnie, nie? To było fajnie, to fajne studia.
Fajnie było. Fajnie, fajne studia, ciężkie, po grecku oczywiście. Wszystkie jakieś, wszystkie dziedziny, wszystkie epoki się zdaje się, czy prehistoria, czy współczesna sztuka, polityka grecka, grecka historia, starożytna oczywiście. Ciężko, uczyć się trzeba.
Ale
Trzeba się oderwać na 2 lata od życia.
no na pewno.
Takiego codziennego. Ktoś nam musi pomagać, umówmy się. No ale jest fajnie. No i później dostajemy licencję na całą Grecję.
Na całą Grecję.
Na całą Grecję. Na całą Grecję dostajemy licencję na oprowadzanie po stanowiskach archeologicznych, po muzeach, na spacery po mieście. To jest właściwie z taką licencją można wykonywać tylko taki zawód w Grecji. No i moje biuro to przede wszystkim.
Akropol!
<laughs> Akropol, Akropol, bo tak moi goście zazwyczaj właśnie te miejsce chcą zobaczyć, prawda?
<laughs>
Uczymy się w szkole o Akropolu, że to symbol, że to właśnie naszej kultury, sztuki zachodniej. Przede wszystkim chcę wytłumaczyć dlaczego.
No.
Kamienie, niektórzy mówią, kamienie, które mówią fantastyczne opowieści. Fantastyczne opowieści i tłumaczą nam właśnie, co tam z nami jest, prawda? Tak od spodu, co się zdarzyło kiedyś i
Co się zdarzyło kiedyś i jak to się na dzisiejszy dzień przekłada, prawda? No bo przecież ta historia to jednak jest takim łańcuszkiem, prawda?
dokładnie.
No, jedno wynika z drugiego.
Wszystko jest uniwersalnie. Uniwersalna jest historia. Jeżeli idziemy, to bardzo często właśnie rozmawiamy sobie z moimi gośćmi, mówimy, no przecież to jest uniwersalne, to przecież jest takie samo w naszych czasach. W naszych czasach.
Dokładnie. Tak, ja też to zauważyłam.
Także pomimo, że pracuję tyle lat, pomimo, że byłam tutaj właśnie na Akropolu, w muzeach tak wiele razy, za każdym razem jest jakoś inaczej. Jest jakaś inna energia, odbiór. Ja uwielbiam mój zawód, ponieważ mam dialog.
Ludzie. Tak, tak. Przede wszystkim ludzie. Dużo ludzi spotykasz, prawda?
Dużo ludzi spotykam, mamy dialog, coś mówię, czegoś się dowiem, prawda, nowego, rozmawiamy sobie, zawsze jest inna energia.
Głównie polskie wycieczki czy zagraniczne?
Głównie polskie wycieczki, obsługuję też anglojęzyczne, ale ponieważ mam bardzo <laughs> dużo gości z Polski, także zawsze wybieram oczywiście naszych tutaj gości, rodaków, których tak.
<laughs> Rodaków. <laughs> Jesteś rozpoznawalna przez ten program? Polacy w świecie? Poznają cię na przykład, przychodzą
Czasami się zdarza.
tak?
Mówią, o, nie widzieliśmy się gwiazdą telewizyjną, wejdziemy, tak się śmieję, bo cieszę się, że jestem rozpoznawalna po 10 latach.
<laughs> No, <laughs> widzisz, widzisz?
<laughs> Także jest okej.
Jest okej.
Aha.
Powiedz mi, a jak się różni na przykład lato w turystyce, a zima w turystyce?
Mhm.
To jest to samo, czy inne? Masz wycieczki, innych ludzi?
Od tego roku mam bardzo, bardzo dużo gości zimą. Właśnie o tej porze roku.
No.
To jest nowość. Jeszcze kilka lat temu sezon trwał od kwietnia do października i obsługiwaliśmy przede wszystkim grupy zorganizowane, TUI, Rainbow, Itaka i te wszystkie właśnie biura.
Mhm.
To się zmieniło i od 2 lat mamy bardzo dużo gości cały rok, grupy indywidualne, grupy zorganizowane. Jak się pracuje? Pracuje się fantastycznie, bo zwiedzanie o tej porze roku.
<laughs> Co jest najlepsze. Ale wiesz, że ja to mówię moim widzom, że jeśli chcecie zwiedzać Ateny, nie jedźcie na ten full sezon.
<laughs> Tak, tak.
Po pierwsze, nie wytrzymacie upału na Akropolu. Jaki jest upał na Akropolu, powiedz, w lato?
Cieplutko jest ciepło, umówmy się.
I nie z dziećmi. <laughs> W każdym bądź razie Akropol z dziećmi, zwiedzanie w takim full sezonie, w tej full takiej hicówie, to nie polecamy.
Nie, polecamy.
<laughs> Tak, dobra.
Dobra, Sylwia, przestań. Polecamy cały rok, bo zawsze jest inna pogoda, jest inna energia.
Ale
O tej porze roku tak. O tej porze roku może być kapryśnie. Teraz mamy fantastyczną pogodę, ale jeszcze 2 dni temu było zimno.
No tak, masz rację. No tak, no tak, no tak. Ale dla Polaków raczej to zimno, to greckie to jest.
A latem przecież, tak, a latem przecież mamy zagwarantowaną.
No, dokładnie.
Latem możemy zawsze połączyć kąpiel w morzu, bo Ateny są super atrakcyjne, bo mamy pół godzinki do morza.
Dokładnie, to też.
No o tej porze roku raczej tylko spacer promenadą, prawda?
Mhm.
Ale zwiedzanie na pewno,
Albo Wulachmenis, tam woda nigdy, zawsze jest ponad 20 stopni.
no jest to jeziorko, jest ponad 20 stopni, no ale tam trzeba bilet,
Tak, a teraz jest coraz, coraz droższe.
coraz droższe jest, a latem pół godzineczki, czy tam trochę więcej, cud, kąpiele na wszystkie gusta, czy plaże prywatne, czy to jakieś beach bary, czy plaże publiczne, także właśnie można to wszystko połączyć. No ale być w Grecji Akropolu nie zobaczyć.
No, to dokładnie.
Akropolu nie zobaczyć.
Także moi drodzy, Ateny są cały rok zarąbiste.
Cały rok.
O której byście nie przyjechali, porze będzie fajnie.
Cały rok. O której tak będzie
Po prostu musicie mieć szczęście. <laughs> No.
dobre nastawienie. Dobre nastawienie. No i zimą, no to jednak
No, jeśli ktoś nie lubi opału, nie?
kapryśnie, kapryśnie.
Jeśli ktoś nie lubi takiego upału.
Wiosna jest bardzo sympatyczna, na przykład już marzec, kwiecień.
No, marzec, kwiecień.
No teraz tak, w tym roku nie było prawie wcale zimna, nie było prawie wcale deszczu. Na luty może być, bo luty to po twój buty, nie? Tak jak wszędzie, czy w Polsce, czy tutaj właśnie w Grecji.
No.
Ale na pewno święta się fajnie. Jak są takie dni jak dzisiaj, witaminka D jest, wiaterek powiewa, zakładamy te chusty, zdejmujemy, bo to zależy, tak, bo w jakim właśnie, jak troszeczkę cienia, no to i tam, nie wiem, wtedy to potrzebne będzie ta kurteczka jakaś lekka, czy coś tam na szyję, ale usiądziemy sobie później na kawkę,
Dokładnie. Mhm. Zdejmuję, zakładam. Mhm. Dokładnie, na tarasie.
na tarasie, porobimy sobie te zdjęcie.
I <laughs> mamy Akropol na wyciągnięcie ręki, moi drodzy.
Mamy Akropol na wyciągnięcie ręki, stąd jest 20 minut, pod góreczkę, bo to miasto na szczycie.
No jest, no. Tak, tak, tak. A Christis Polis, nie?
Jedno minut.
Brzegi miasta, nie?
Aha.
Dokładnie.
Miasto, górne miasto.
Mhm.
Tak jak mówisz.
No. A powiedz mi, turyści, o co najczęściej się ciebie pytają?
Co jest takie najważniejsze punkty w Atenach, takie must see?
Mhm. A co byś odpowiedziała? Akropol?
Jednak Akropol,
Anafiotika?
Anafiotyka zdecydowanie, bo to taki puzzle, takie puzzle właśnie tej ateńskiej starówki i to, i tamto, i te domki, prawda, i skąd się wzięły, i tu wille, i tu 2500 lat do tyłu, te wszystkie kamienie.
Ja uwielbiam Anafiotikę. No, ciekawa historia.
Zawsze polecam odwiedzanie też Muzeum Akropolu, super nowoczesne, fantastyczne, podoba się dzieciom. Jak się idzie na Akropol i jak się idzie do Muzeum Akropolu, to się tak wszystko ładnie układa.
Wszystko się ładnie układa i już wiemy, co jest grane właśnie z tą starożytnością.
Twój ukochany, kochana, twój ukochany eksponat na Muzeum Akropolu, w Muzeum Akropolu.
Przepiękne dzieła sztuki. O Jezu, trudno. Trudno. Przepięknie pokazane dziewczęta, influencerki sprzed 2500 lat temu, kariatydy, bogini Nike ze skrzydełkami.
A.
Ubrane, ale mieli swoje właśnie tam jakieś tam.
Mówi, że 2,5 tysiąca lat temu były influencerki w Grecji.
O, pewnie, że tak. To były posągi, kariatydy, kory, które są postawione przepięknie. To nie były portrety. To były dziewczęta, które właśnie miały leciutkie sukieneczki, szły w pochodach, miały bardzo właśnie takie bardzo
Proszę bardzo.
tak, w ruchu. No i były to symbole piękna, tak jak dzisiaj. Tak jak dzisiaj.
Tak jak dzisiaj.
Nie chcemy się porównywać do niektórych dziewczyn, prawda, i wyglądać tak jak one.
Tak, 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 tak.
Także tamte dziewczyny też chciały wyglądać tak jak one. To był symbol piękna. Dlaczego by nie porównać tego do influencerek?
No, dokładnie.
Aha.
No, takie bardzo trafne porównanie.
No. Oczywiście, jak zawsze mówię, uniwersalne. Zmieniają się czasy, zmieniają się religie, zmieniają się jakieś, nie wiem, kultury. Dusza ludzka się nie zmienia, natura ludzka się nie zmienia.
Ja to samo powiedziałam. Czasy się zmieniają, ale ludzie nie.
Natura, ludzie nie.
Cały czas jesteśmy tacy sami.
Ludzie nie, dlatego jest naprawdę, uważam, że jest bardzo fajnie odwiedzać te miejsca. No i widzę właśnie po moich gościach, że spędzają bardzo fajny czas.
Super.
Co jeszcze polecę? U stóp Akropolu, czyli Górnego Miasta, jest rynek, starożytna agora.
A, tak.
Następne miejsce, które mówi niesamowite opowieści o starożytnym mieście. Oczywiście spacery, Ateny to otwarte, jak otwarte muzeum. Można wejść na górę, można wejść właśnie, no kupić te bilety, prawda, zobaczyć najważniejsze miejsca, ale później chodzić sobie po starówce. Jeden rynek, biblioteka starożytna, prawda, znowu miejsca, które opowiadają
No tak. Poczekaj, jak to się nazywa? Trylogia?
trylogia ateńska, czyli już mamy czasy późniejsze Grecji, prawda, jak to wyglądało, jak wielką inspiracją starożytność jest dla nas.
Trylogia ateńska, tak. Są piękne.
Są piękne, ale na przykład takie budynki znajdziemy we wszystkich miastach na świecie, na przykład Teatr Wielki w Warszawie ma taki sam styl architektoniczny, nowoklasyczny, także znowu mamy, no Grecja jest ważna, umówmy się.
No tak. No, no, no.
Grecja jest ciekawa pod każdym względem i pod względem tego błękitnego nieba i jedzenia, i spacerów, i energii, ale też fantastyczna, naprawdę z opowieściami, wygląda zupełnie inaczej. Naprawdę dużo mówi.
No. Kochasz Grecję. <laughs>
Pasuje mi Grecja, zdecydowanie. Jak to wszędzie ciemniejsze, jaśniejsze strony.
No oczywiście, no oczywiście. No, ja to cały czas mówię, że ja nigdy nie przekolorowuję. Ja kocham tą Grecję za jej taką duszę.
Jest energia, jest dusza. Fajnie w Grecji nie mieć jakichś spraw urzędowych.
No, tak, to też mówię, że iść do urzędu to
Najlepiej. Tak. Iść do urzędu to już okej.
trzeba mieć
Trzeba się przygotować psychicznie.
<laughs> tak, nerwy na postronkach.
Zdecydowanie w Polsce jesteśmy dużo lepiej zorganizowani, a też no, jeżeli mam sprawę do załatwienia, tak, w Polsce, no to jest tak łatwo, a tutaj o kurka.
Przede wszystkim technologia, nie? Tutaj technologia,
<gasps>
no.
Czyli najlepiej nie mieć jakichś spraw takich urzędowych. Najlepiej nie chorować.
Wiesz co, z tą chorobą, ja ci powiem, że mi się wydaje, że Grecja i tak daje sobie radę na to, co wiesz, na tą kasę, którą ma, bo powiedzmy sobie szczerze, jest biednym państwem teraz i bardzo zadłużonym, ale wiesz co, ja na przykład nawet z ubezpieczenia wezmę sobie, zamówię wizytę i ja mogę w ciągu tych 3 dni iść na tą wizytę. A wiesz, że w Polsce się czeka miesiącami.
Się miesiącami.
Jak mi mówią moi widzowie, to ja po prostu jestem w szoku. Naprawdę. Także mi się wydaje, że na te warunki, jakie ma Grecja, to jeszcze nie jest tak źle, wiesz?
No tak, masz rację, masz rację.
No.
Też słyszę od moich właśnie gości, co się dzieje w Polsce, no ale czy w Polsce, czy w Grecji, jak się nie choruje.
To jest dobrze, <laughs> tak.
<laughs> Tak, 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 tak.
Najlepiej nie chorować.
Z dentystą najlepiej nie mieć kontaktu, jakieś takie. Tak poza tym żywe są Ateny. Oj, już, no, mają tę energię, prawda? No mają.
I noc, i dzień.
I noc, i dzień. Ja uwielbiam Polskę, jeżdżę bardzo często na urlopy do Polski, no ale już ta godzina 18, już nie ma żywej duszy.
Tak, tak.
To już tak dziwnie mi się wydaje.
Jak miasto duchów, nie? Ateny, 3:00 w nocy wyjdziesz i tak widzisz ludzi.
Tak, już tak się przyzwyczaiłam do tego, że wyjdę sobie tak na starówkę pochodzić, jak mam ochotę właśnie nawet wieczorem albo coś, i jednak ci ludzie będą, te kawiarnie są. Jedzenie.
Jedzenie, tak. Ja też się przyzwyczaiłam do greckiego.
Oj, ja się przyzwyczaiłam do greckiego jedzenia. Przyznam się bez bicia, że tak, jakaś fajna oliwa z oliwek, jakaś fajna sól gruba, jakiś super taki dobry właśnie chlebek. Powiem od razu, że chlebki mamy lepsze w Polsce, moim zdaniem, pieczywko lepsze, super wybory.
Tak?
Ale tutaj też można taki fajny właśnie jakiś taki wiejski chlebek.
No.
Maczam sobie w tej <laughs> oliwie.
Tej oliwie, to jest pyszne, tak.
Maczam sobie w tej oliwie. No i te warzywka, te właśnie takie czerwone pomidorki, słodka i ta feta taka,
I ta feta. Mm.
no jest, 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 jest.
Jest pyszne, jest, jest. Ja mam...
Chociaż Na przykład mój mąż, bo mam męża Greka, a syna mam pół na pół, który już wyrósł, ma 21 lat. Ale to, co gotuję w moim domu, to są polskie zupy.
Tak.
Żurek, szczawiowa, pomidorówka. Uwielbiają.
Tak.
Uwielbiają, uwielbiają.
Ja też ostatnio też uczę mojego do zup.
Teraz zimą to właśnie prawie codziennie gotuję zupy.
Zupę.
Żurek, szczególnie z jajeczkiem, z białą kiełbaską, tak.
<laughs>
Mamy tutaj fajnie, bo są sklepy polskie. Oczywiście zakwasu do żurków nie zrobię. <laughs> Wyższa szkoła jazdy. Także mogę sobie kupić właśnie szczaw i żurek i właśnie, aha, tak, także takie zupeczki tak właśnie w południe.
Tak, to dobre jest. Takie zupeczki. No, o właśnie Grecy, bo
Teraz jak spadnie ta temperatura, no bo może spaść, prawda, te 3 dni temu mieliśmy.
ja w ogóle ja też sama lubię zupy.
O Jezu, ja też, ja też, ja też, czyli można.
No. <laughs> Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci.
Tak.
Także pewne rzeczy się po prostu...
A sałatka warzywna, och,
Och! Ja albo kupuję, wiesz, w ciągu roku kupuję w Lidlu, jest bardzo dobra ta warzywna, to ją kupuję, ale na święta to zawsze robię jeden taki duży gar, żeby było.
ja to robię. Jednak ja to robię, jednak usiądę, posiekam właśnie na kawałeczki te warzywka, zielone jabłuszko, prawda?
<laughs> Tak, tak jest.
Czyli zawsze jak zapraszam moich gości, to są zachwyceni.
Tak.
Na bigos, na święta, jak zapraszam.
Pierogi, ja też jak dla wojska robię pierogi.
Zgadza się, zgadza się. Ale i ta kuchnia grecka, no umówmy się,
Mamy tyle dobrze, że możemy korzystać i z greckiej, i z polskiej, prawda?
wszystko można.
Dokładnie.
Wszystko można. Można sobie tak ułożyć życie, jak się tylko chce, że jest tak.
Dokładnie. Dokładnie. Tak właśnie przed chwilą żeśmy też z Ewą gadały, że naprawdę to nieważne, gdzie się mieszka, że na przykład mieszkamy w tej właśnie, że tej Grecji, że ona jest taka biedna i tak dalej, no i tak sobie możesz dobrze to życie ułożyć, prawda?
Zawsze w naszych rękach.
Dokładnie, wszystko jest w naszych rękach, to nie jest tak, że...
Wszystko w naszych rękach. Tak, że się siedzi, jak człowiek zmizeruje się, czy zmarnieje. No. Lotów do Polski jest bardzo dużo w dobrych cenach.
Dokładnie, kiedy chcemy, możemy sobie zrobić fru, fru i już jesteśmy.
Jak fru, fru, za 49 euro ostatnio poleciałam, Aegean.
O proszę. W tą z powrotem, czy w jedną?
Do Warszawy. Nie, no w jedno. <laughs> W jedno, w jedno, no, no nie, w jedną stronę był 49, a w drugą był 120 na 4 dni.
<laughs> No to by dopiero było. I się głupio zapytałam. Aha. Na 4.
Okej, umówmy się, prawda, że no czasami właśnie jednak ta nostalgia tutaj emigranta, prawda, jest. Czyli można i zupy ugotować, prawda, i pierogi sobie nawet kupić mrożoną i polecieć do Polski.
I dokładnie, i poczuć się tak.
Moja cała rodzina mieszka w Polsce, ja uwielbiam pochodzić sobie też po ulicach, cały czas ten polski słyszeć, prawda, także, no a poza tym dobrze mi się żyje.
Mm. Tak, tak. No,
Dobrze mi się żyje. Mam męża, z którym jestem 25 lat Greka. Często mam pytanie, czy nieroby, jak to się z Grekiem żyje i no my sobie ułożyliśmy jakoś życie, dogadujemy się całkiem dobrze.
tak, dokładnie.
Mój mąż nie jest nierobem, prowadzi restaurację, Też bardzo fajną, co jest oczywiście dla mnie super też rozwiązanie, bo często nie muszę gotować.
<laughs> Ja byłam u Ewy w restauracji, naprawdę pyszne rzeczy mają.
<laughs> Czyli jeszcze jeden plus tutaj dla mnie bycia właśnie w Atenach, w Grecji. Jest dobrze.
Jest dobrze, dokładnie, dokładnie.
Jest dobrze. Jest dobrze.
Także moi drodzy, żyje nam się dobrze, fajnie nam się żyje, dokładnie.
Fajnie. <laughs> Dobrze. Aha.
Fajnie było się spotkać, moi drodzy. Wy też wzięliście z tego naszego spotkania coś, będziecie wiedzieć, co właśnie zwiedzić. Link do Ewy strony i do Ewy Facebooka będziecie mieć podlinkowanego.
<laughs>
Jeśli będziecie mieć jakieś pytania, Ewunia wam odpowie.
Przyjemnością.
Dokładnie. Jeśli będziecie chcieli zwiedzić Ateny z Ewunią, jak najbardziej będziecie mieć taką opcję.
Przyjemnością zapraszam do kontaktu. Tutaj jestem.
Także od nas byłoby na tyle. Buziaki z Aten.
Pa, pa, pa.
Pa, pa!
<laughs>